Cześć, melduje się Kobikowski. Oto zapowiadana recenzja nowości LEGO Star Wars. Jak widzicie, wybór padł na kantynę w Mos Eisley, czyli zestaw, który przenosi nas do gorących wydarzeń z najstarszej części pierwszej trylogii George'a Lucasa, pokazanej światu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. W tym wideo oczywiście przyjrzymy się dokładnie każdemu szczegółowi. Ja będę to po swojemu komentował, natomiast od razu powiem Wam, na jakie dwa pytania muszę znaleźć odpowiedź w ciągu tej recenzji. Po pierwsze, czy to zestaw dla każdego, i dla młodszych, i dla starszych, czy też wyłącznie dla sędziwych afoli, którzy wychowali się na klasyce Gwiezdnych Wojen. A po drugie, czy ten zestaw jest bardzo drogi, obłędnie drogi, nieakceptowalnie drogi, czy może jego cena w przeliczeniu na element jest jak najbardziej uzasadniona? Zapraszam do recenzji. Zaczniemy od pudełka. Pudełko jest no, bardzo duże. Tak wygląda tutaj minifigurka przy nim. Na pewno jest dużo za duże, ponieważ myślę, że te klocki, wszystkie klocki, a elementów jest tam sześćset szesnaście i osiem figurek. Nie dowiemy się tego niestety z pudełka. W wersji europejskiej nie podaje producent ilości klocków, niestety. Trzeba szukać sobie w internecie. Więc tak, na pewno te klocki wszystkie niezbyt tam jakieś ściśnięte zmieściłyby się w połowie tego pudełka. No tutaj oczywiście wiecie, drogi zestaw, pudełko musi być duże, a dodatkowo tutaj wizja artystyczna te, tej ilustracji na przedzie, czyli ta kantyna jest taka bardziej rozciągnięta w poziomie, więc tutaj to pudełko jest takie bardziej, słuchajcie, długie niż, niż wysokie. Oczywiście, słuchajcie, no graficznie to jest absolutne arcydzieło, nie ma tu się do czego przyczepić. W prawym górnym rogu tutaj dominuje postać Lorda Vadera, który wyciąga po nas swoją rękę. Całą scenę, cała scena jest pięknie przedstawiona i tu mamy też jeszcze cały, cały szereg pokazany figurek, z których większość, właściwie wszystkie oprócz Hana Solo, są oznaczone jako nowość. Z tyłu pudełka producent zwraca tutaj naszą uwagę na różne funkcje zestawu, pokazuje pewne zbliżenia. Tutaj na przykład powiem tylko, że jest charakterystyczna bardzo scena, kultowa wręcz, kiedy tutaj Han Solo rozmawia z Greedo. Tutaj jedną ręką coś tutaj niby grzebie tam przy murze, a drugą przy pasie odbezpiecza pistolet. Ta scena oczywiście kończy się usmażeniem biednego Greedo.
Rzecz, która według mnie wymaga tutaj szczególnej uwagi, to spis krajów, w których wyprodukowano elementy. Słuchajcie, jest wiele krajów, są też i Chiny, ale uwaga, jest Polska. No słuchajcie, czy ja, czy ja coś pominąłem? Jest jakaś, jest jakaś fabryka LEGO otworzona w Polsce? To bardzo ciekawe, słuchajcie, jeżeli coś wiecie na ten temat, piszcie komentarze. No nie wiem, ja się domyślam, że być może, nie wiem, albo rob-, zrobili naklejki, karton, instrukcje, może, może właśnie drukują coś, no nie wiem, ale może robią już jakieś elementy, może te gumowe rurki, no nie wiem, bardzo jest to dla mnie ciekawe i, i, i mówię, jeżeli coś wiecie, piszcie koniecznie. Kilka słów dosłownie o instrukcjach. Instrukcje dostajemy dwie. O, jedna z nich nawet już ma jakieś tutaj blizny wojenne, bo tutaj słuchajcie, no te zestawy pokazuję wam już po testach, tak? W warunkach rzeczywistych, czyli z dzieckiem. My to składaliśmy już tutaj dwa razy. Wszystko było, wiecie, ostra akcja na pod-, na podłodze tutaj, więc zostało tutaj jeszcze troszeczkę poszkodowane. Słuchajcie, instrukcja to jest nowoczesny ten standard LEGO. Wszystko jest absolutnie jasne, po prostu podzielone na worki, pokazane co jest w jakim worku i dalej. Słuchajcie, w każdym kroku jest napisane, to jest właśnie już bardzo cenne, w każdym kroku jest napisane, jakie elementy musimy najpierw sobie przygotować, a następnie gdzie to przykleić, przyczepić. I co ważne, o, LEGO pokazuje na przykład, kiedy i w danym miejscu trzeba przykleić jaką naklejkę. Oczywiście, słuchajcie, nie, nie jestem fanem naklejek, ale yy, gdyby jeszcze te elementy były drukowane, to już w ogóle ta cena musiała być naprawdę popłynięta. Ok, badanie zestawu. Zaczynamy oczywiście od figurek. Zaczniemy od tych takich bardziej anonimowych. Tutaj mamy szturmowca Imperium w takim wydaniu pustynnym. Nie wiem, czy on jest taki, wiecie, dedykowany tutaj na, na pustynię, czy po prostu jest pobrudzony. Natomiast na pewno jest to jego nowa wersja. Jest to tutaj oczywiście taki tutaj, zobaczcie, ciężko zbrojny, z wielką giwerą. Z tyłu ma takie różnego rodzaju zasobniki na, na różne rzeczy. Nie wiem, słuchajcie, dokładnie co to jest. Ale jeżeli to jest faktycznie gościu pustynny, to tam może być nawet tlen, coś takiego, nie? Żeby mógł sobie lepiej oddychać. Zobaczcie, to jest, to jest, tu, on jest poprawiony. Każdy element został zmieniony. Tu zobaczcie, jest, macie poprzednią wersję tego, tego żołnierza. Wszystko zostało zmienione.
Możecie sobie porównać. Każdy nadruk na każdym elemencie został został zmodyfikowany. Główka jest jednostronnie namalowana, no i jego tutaj wygląd twarzy wskazuje na jakieś takie zaniepokojenie, czy też zdenerwowanie. Słuchajcie, nie ma siły, żeby szturmowcy Imperium kiedykolwiek się znudzili, więc mogą, LEGO może przygotowywać po prostu kolejne wersje tych figurek. Ja się bardzo cieszę. Coś pięknego. Przechodzimy teraz od razu do całej kapeli Bithów. Są to muzycy rasy Bith. Są oni wyposażeni w instrumenty. Każdy się troszeczkę różni. Ten jeden, ten instrument tego trzeciego, ten trzeci to jest albo wokalista, albo on ma taki stołek, taki, nie wiem, może per-, perkusyjny. On jest elementem już kantyny, pokażę wam go później. Słuchajcie, próbowałem sobie tak znaleźć jakąś analogię do tych instrumentów i one mi najbardziej wyglądają jak takie przerobione klarnety. Ich dźwięk chyba też y, przypomina klarnety. Ale tu może ktoś by miał jakieś lepsze pomysły. Ogólnie figurki, słuchajcie, są identyczne. Można by powiedzieć, że są takie trochę naj-, najbiedniejsze, natomiast ich, ich wygląd, e, tak mówię tutaj o ich głowie, o bardzo oryginalnej głowie, która stanowi jeden odlew, e, no to jest po prostu, są bezbłędni, tak? Poza tym są bardzo, bardzo charakterystyczni. Słuchajcie, pamiętajcie, to, pamiętacie tą muzyczkę z baru. No to jest, słuchajcie, coś, co chodzi po głowie. Jak, jak mi mówi kantyna, ktoś mówi kantyna Mos Eisley, no to od razu ta muzyczka i ci kolesie, no oni musieli być. Czy trzech ich musiało być? Zastanowię się nad tym w późniejszej części, ale na pewno figurki na plus. A to już kolejna nowość, czyli Greedo. Jak wiemy, jak wszyscy doskonale wiemy, Greedo kończy marnie tą scenę. No cóż, słuchajcie, jak się porywamy na takiego bohatera, jakim jest Han Solo, to musimy się liczyć z niebezpieczeństwem. No tutaj Greedo wyraźnie poczuł się, już zaczął tak liczyć kasę, tak? Już witał się z gąską i spuścił gardę. Tutaj też mamy, zobaczcie, mamy piękny odlew unikatowy główki. Zobaczcie, nawet ma takie malutkie kropeczki na, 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 na oczach. Te jego oczy w filmie były takie trochę tandetne i tutaj też <laughs> ten taki właśnie jakiś perlenie się jest oddane. No ale słuchajcie, to jest klasyka, nie? To jest klasyka. Mały blaster w rączce, ładny, prosty nadruk. E, bardzo, e, zwłaszcza wiecie, mojemu synkowi się spodobała ta figurka bardzo.
Był Greedo, musi być i Han Solo. Słuchajcie, i Han Solo. Co prawda on tutaj jest oznaczony, że nie jest nowością, natomiast akurat dokładnie tego jeszcze nie widziałem. Ten, ten Han Solo, którego dostałem z A-Wingiem, ma inne spodnie trochę, inne ma te takie sprzączki na, na, na nodze jednej, no i ma inną główkę. Jeżeli chodzi o tors, to jest dokładnie ten, ten sam. Pokażę Wam jeszcze tą alternatywną buźkę. Alternatywna buźka jest taka umiarkowanie neutralna, chociaż raczej taka troszeczkę zaniepokojona, albo raczej skup-, skupiona na wykonaniu, na przygotowywaniu skoków nad, w nadświetlną. Przechodzimy do jednej z najważniejszych postaci. Zobaczcie, młodziutki Luke Skywalker. Słuchajcie, w, tej, w tym czwartym epizodzie on naprawdę tak wyglądał jeszcze jak taki młodzik, tak? I nic nie zapowiadało, że będzie wielkim rycerzem Jedi kiedyś. E, tutaj widzicie jego ta prosta szata typowego mieszkańca Tatooine, terenów pustynnych. Z tyłu też jakieś tam ładownice, czy takie e, torebeczki przy pasie na jakieś różne wyposażenie. W ręku dałem mu lornetkę. Spójrzcie na tą lornetkę. Nawiasem mówiąc, czekam aż Kobi właśnie zmieni swoją lornetkę w taki sposób, żeby można było e, dociągać do oczu. Po przekręceniu główki by bez problemu się zbliżała do oczu. Jeszcze może twarzyczka alternatywna. Wygląda w ten sposób. Bardzo ważny dodatek do naszej kolekcji. Na samym końcu, nie tylko z racji wieku, sam Obi-Wan, jest to oczywiście już taki sędziwy Obi-Wan, który mi osobiście, no wszystkie te figurki na pewno coś w sobie mają, ale Obi-Wan podoba mi się najbardziej. Nie, może to dlatego, że ten jest brązowy, taki przepiękny. Zobaczcie, ma taką mieniącą się sprzączkę pasa. Z tyłu zarysowany kaptur, bo oczywiście, czekajcie, czy to widać? O, z tyłu jest zarysowany kaptur na nadruku. Coś wspaniałego. Nie ma alternatywnej buźki, ale nie jest ona potrzebna, bo raczej Obi-Wan Kenobi był już taki bardzo stonowany tutaj i, e, i spokojny. Nawet w naj-, największych opałach. Tak oto prezentuje się już cały zestaw po skompletowaniu i pozwólcie, że zacytuję tutaj Obi-Wana. Jest to najohydniejsza przystań łajdactwa i występku.
Na pewno coś w tym jest, słuchajcie. Przypomnę tylko film, w którym, no nie wiem, ile tam mogło być, pół godziny, godzina i już dwa trupy. Naprawdę tam no, nie było po prostu, nie było przelewek, tak? Zacznę jeszcze od czegoś, o czym na pewno bym zapomniał, że dostajemy tutaj rozdzielacz i, i garść takich drobiazgów, zobaczcie. W tym te takie, takie półokrągłe elementy do zrobienia wypełnienia w grzbiecie tego stwora, jeśli akurat nie chcemy mieć tam tego siedziska, siodła ze szturmowcem. Więc tak, może o, zacznijmy właśnie od tej bestii. Zobaczcie, tutaj możemy otworzyć jeszcze jej paszczę. I słuchajcie, no niestety jest to jedyna, jedyna rzecz, jaką można zrobić z tą bestią. Powiem wam tak, ja na przykład akurat nie zwróciłem na to uwagę, tylko to mi akurat zgłosił Szymon oraz akurat moja żona zwróciła na to uwagę, no, że naprawdę słabo w porównaniu ze smokiem na przykład LEGO, gdzie każdą nogą można ruszać, stawy byłyby tu, tu. No i słuchajcie, na przykład, no nie, mogli tutaj zrobić jeszcze właśnie taki staw, żeby tak trochę ogon można było, żeby na przykład można było tak, wiesz, trochę tak tą, żeby ta bestia mogła tak trochę stanąć sobie na tych przednich, na tylnych nogach, w takim jakby, żeby go zrzucało. Rozumiem, nie? Że to pewnie by koszty bardzo podniosło, no ale jest, jest troszeczkę biednawo, jeżeli chodzi o zakres ruchu. <clears throat> Natomiast super tutaj jest takie stanowisko, właśnie jest dziura w grzbiecie, na której możemy zbudować siodło dla naszego szturmowca. I tutaj są, zobaczcie, takie różnego rodzaju troki, jakieś ładunki. Tutaj właśnie, o, zobaczcie, jego broń można zamontować w ten sposób. Słuchajcie, to, i tu są takie wodze tutaj, inaczej lejce. One są z takiej, z takiej fajnej bardzo gumy. Przyczepione tutaj przy pysku są. Nie no, stwór na pewno jest okazały, bardzo fajny, natomiast no mówię, troszeczkę mogliby tutaj popracować nad tym, zmienić ten zakres ruchu. Przechodzimy do śmigacza Luka, inaczej Sandspeedera, jeżeli się nie mylę. W ogóle przed tą recenzją, słuchajcie, specjalnie obejrzałem sobie cały fragment, właściwie cały początek czwartego epizodu, włącznie z całą akcją w kantynie. No i naprawdę muszę przyznać, że ten, że ten speeder jest zrobiony naprawdę bardzo dobrze, zarówno jeżeli chodzi o kolory, jak i udekorowanie naklejkami. Okej, nie, naklejki to jest tam, wiecie, nie, no, sprawa dyskusyjna, ale No nieważne, są naklejki. Te naklejki są niezłe, naprawdę wygląda to tak, jak powinno wyglądać. Tu są jakby, zobaczcie, kompletne osłony. Z tej strony to chyba były te osłony, które już tam albo były wcześniej zdjęte, albo jak, jak napadli na niego ludzie pustyni, zaczęli tam rabować. Tu chyba coś urwali, może tu. I tu właśnie też jest taki fragment mm, oberwanej powłoki i widać tam jakieś właśnie takie urządzenia. To jest też klocek z naklejką. Tutaj była właśnie też taka jakaś, jakiś taki antenka czy coś. Tutaj fajnie jest tak zrobione takie, yy, one są właściwie wsadzone luzem, są te rurki. Zobaczcie, w ten sposób, na takich tutaj ogranicznikach. To jest taki też fajny półokrągły element. Yy, I to nadaje ciekawej tej dekoracji. Możemy tutaj pomieścić wszystkich naszych bohaterów, plus jeśli byśmy, słuchajcie, połączyli ten zestaw na przykład z ucieczką droidów, Droid Escape, gdzie dostajemy C trzy P O i R dwa D dwa, to można by też je tutaj umieścić, bo to testowaliśmy. Z tyłu, zobaczcie, tu jeszcze tylko wam zwrócę uwagę, jest taki schowek, gdzie akurat umieściłem tą lornetkę i można tam jeszcze coś jeszcze niedużego tutaj zmieścić. Mamy tutaj łącznie sześć naklejek i to są, to jest większość naklejek, jest siedem naklejek, tam jedna naklejka jest gdzieś na kantynie. Może ją później znajdziemy. Naprawdę śmigacz bardzo, bardzo fajny. Dalsze badanie zestawu zaczniemy od kilku zbliżeń. Tutaj mamy zakątek tych muzyków. Zobaczcie, tam zawsze tam parę jakichś lampek, parę detali. Naprawdę fajnie. I tu jest tak jakby albo stoliczek po prostu, albo po prostu taki instrument dla tego trzeciego bysa. Tutaj mamy, słuchajcie, to miejsce, gdzie rozgrywa się krwawa scena rozmowy i pojedynku Greedo z Hanem Solo. Tu mamy przejście do wejścia i to jest prawdopodobnie ten wykrywacz taki, który tak rechotał tam i w, na przykład wykrywał, że, to, że wchodzą droidy, które oczywiście nie miały wstępu do tej kantyny. Z tamtej strony pójdziemy jeszcze, jeszcze później. Tutaj przy barze Hans, ojejka, Obi-Wan Kenobi i Luke Skywalker, który po prostu chciał się napić. I dobra, może teraz to powiem. Zobaczcie. Zachowując, jeżeli to jest limit, tak, bo i tak zestaw jest drogi, to jest limit ilość tych figurek, mamy tutaj osiem figurek. Według mnie, słuchajcie, mogli dać na przykład tych dwóch tych muzyków, to już też by był zespół, bo, bo trzech to i tak nie jest komplet. Tam ja naliczyłem co najmniej czterech takich muzyków. I teraz tak, zamiast tego jednego muzyka mogliby dać pana Corneliusa, a, a jakoś, jakoś tak, to był pan Cornelius, taki strasznie brzydki facet, który chwalił się tym, że ma wyroki śmierci w dwunastu układach. No i właśnie, gdybyśmy dostali na przykład jego, to już moglibyśmy od, od, odtwarzać drugą jeszcze, właśnie tą najbardziej charakterystyczną i krwawą scenę z tamtego, z tamtego filmu. To, to byłoby bardzo ciekawe. Czyli ja, gdybym miał, gdybym miał jakikolwiek wpływ na skład figurkowy tego zestawu, to bym właśnie zrobił dwóch muzyków Bith, a bym dał tego pana Corneliusa, takiego on chyba nawet to był doktor Cornelius, bo czytałem na, gdzieś na wiki o nim. To był w ogóle jakiś taki bardzo, bardzo zła postać, bardzo zła postać. Zgodźcie się ze mną, że ogólny widok tej kantyny to jest naprawdę coś, cieszy oko. Mamy tutaj właśnie te bardzo takie fajne łuczki. Wszędzie dominuje tutaj kolor piaskowy oraz taki ciemny tan, to się chyba nazywa, też chyba ciemnopiaskowy. Nie jestem takim aż specem. Tutaj zrobili taki feature, to wam później jeszcze pokażę z drugiej strony, że to można wysunąć, co troszeczkę nam ułatwia manewrowanie figurkami i później można ich tam wsunąć głębiej. Zobaczcie, w ogóle cały ten zestaw można złożyć do takiej postaci, co według mnie nie jest jakąś taką, słuchajcie, najważniejszą funkcją jego, bo on ani się dobrze nie prezentuje w ten sposób, ani, no ani się nie można wtedy bawić. Natomiast można go wziąć i zrozumiecie, można go gdzieś tam sobie wsunąć w całości, w zabezpieczonej formie, figurki do środka, można go gdzieś odłożyć na półkę głębiej. Tak, to lubię, jak jest mniej więcej tak ustawione. Sobie teraz może pojedziemy w tą stronę. Barek, słuchajcie, rewelacja. Według mnie tu mamy, o, tu mamy jeszcze jeden klocek, tylko jeszcze z, z tym, z nadrukiem, jakaś taka albo kasa, albo coś. I tu jest albo, tu jest mini blaster wszczepiony jako taka albo dźwignia, albo po prostu blaster. No barman powinien mieć jakąś broń, tak, na wszelki wypadek. Może nie są Gwiezdne Wojny, więc nie będzie miał obrzyna pod ladą, tylko coś takiego. Zobaczcie, tutaj fajnie odwzorowali te takie, on miał takie pełno takich miedzianych rurek. No i taki dystrybutor chyba do różnego rodzaju napojów tutaj. Bardzo fajnie to jest odwzorowane. Tutaj jest przyczepione takie, takie coś, co może być na przykład takim bardzo charakterystycznym. Na Tatooinie oni mieli ci wszyscy rolnicy i mieli takie chyba skraplacze wilgoci czy coś takiego. No było to do, do pozyskiwania właśnie wody. Yy, lub też jakieś, nie wiem, może właśnie grzyby w tym te, te hodowali czy coś, nie wiem, nie wiem dokładnie. Aż tak nie wchodzę w Gwiezdne Wojny.
Tak wygląda ty... O właśnie, tu jest ten miecz świetlny drugi, którego szukałem. Luke'a Skywalkera. Tu jest, słuchajcie, właśnie takie poidełko, które jakby drugą funkcją tego poidełka jest to, że możemy właśnie tam wysuwać tego, e, tamte fotele. Tu jest taka duża kość i to niby jest takie poidełko do tego tutaj stwora, nie? Ten stwór ma jakąś taką nazwę, akurat w tym momencie e, zapomniałem tą nazwę. Fajne takie okieneczka. To jest też bardzo, bardzo ciekawe. Teraz tak, kopułka wygląda ślicznie. No i naprawdę, gdyby nie było ani jednej kopułki w tym zestawie, no to moglibyśmy uznać po prostu zestaw za niekompletny, czy też wręcz no po prostu jakaś pomyłka to była. Kopułka musi być, słuchajcie. Mos Eisley to było pełno kopułek. Pełno kopułek. Teraz tak, tu możemy, tą, tą kopułkę możemy sobie tam ustawić i czy dam radę w ten sposób. Tam są dwa fotele i jeszcze lampka oraz ten wykrywacz, który Wam już pokazałem z bliska. Tutaj mamy taki feature. Mamy drzwi. Takie bardzo solidne, nie? Takie solidne, ciężkie drzwi, że tak powiem. Wejście do kantyny. Dodatkowo to można jeszcze od, od, otworzyć sobie. A właśnie, w ten sposób to jeszcze Wam pokażę. Lampka, dwa fotele. W ten sposób. Czas na moje przemyślenia końcowe i podsumowanie. Odpowiadając sobie na, na te pytania dwa, które postawiłem na początku, czy to jest dla każdego, czy tylko dla, dla starszych afoli, którzy właśnie wychowali się na Gwiezdnych Wojnach? No słuchajcie, mi się wydaje, że to, ten zestaw jest ab- absolutnie dla każdego fana Gwiezdnych Wojen. Nawet tego, tego młodego tutaj z początku tego zakresu wiekowego, czyli siedem osiem lat wzwyż. Dlatego, że po prostu, że ten film jest absolutnie uniwersalny. Każdy, kto go obejrzy choćby dziś, czy według mnie za dziesięć lat, jak po chwili przestanie zwracać uwagę na jakieś tam takie, wiecie, te drobne takie, yy, takie, wiecie, widać, że tam są jakieś stare takie ujęcia, no to słuchajcie, po chwili po prostu jest wciągnięty w tę historię i już jest po nim. Chyba, teraz tak, jedynie ten zestaw nie jest absolutnie dla tych, którzy po prostu nie lubią science fiction albo nie wiem, po prostu mówią nie Gwiezdnym Wojnom. Spoko. Dla takich osób na pewno znajdzie się dużo innych fajnych zestawów w, w ofercie LEGO, bo też w ogóle takie osoby już w ogóle nie będą rozumiały, dlaczego mają zapłacić tak wysoką cenę za tak w sumie niewielki zestaw. No i tutaj płynnie jakby przechodzimy do tej drugiej kwestii.
Jak bardzo drogi jest ten zestaw? Czy to jest bardzo absurdalnie, czy niedorzeczny drogi zestaw? No słuchajcie, ja myślę, że tak. Cena katalogowa najpierw trzysta, trzysta pięćdziesiąt złotych bez grosza. Mi się wydaje, że to jest bardzo, bardzo droga cena i jest naprawdę ona no, nie, nieprzystosowana do polskich realiów. I, bo tu mamy w ogóle pięćdziesiąt sześć groszy za element w przeliczeniu. To jest bardzo wysoki poziom. Nawet tak myślę, jak na, na zestaw z Gwiezdnymi Wojnami. Dlatego okej, ale cena realistyczna, można bez problemu dostać ten zestaw za około trzysta złotych, plus minus tam parę złotych. I wtedy schodzimy poniżej pięćdziesięciu groszy, tak dokładnie czterdzieści dziewięć groszy za element. Jest trochę lepiej. I tak jest drogo. Naprawdę, no można usiąść i zastanowić, no kurczę, no jest, jest to drogo, ale dostajemy tak, naprawdę dostajemy sporo postaci z Gwiezdnych Wojen. Sporo fajnych elementów. To, to na pewno. Według mnie w ogóle cały ten zestaw jest, jest bajecznie zaprojektowany, jest przemyślany, jest bardzo dużo szczegółów oddanych, charakterystycznych, praktycznie które nas przenoszą do filmu po prostu natychmiast. Jak ja na przykład widzę to orurowanie tutaj, to miedziane, takie niby ten dystrybutor, albo te takie zatoczki, te takie, te takie małe boksy właśnie, w których ci ludzie mogą tam siedzieć i rozmawiać. To wejście, no ten, ten speeder w ogóle i ta, ta bestia tego, tego szturmowca, no to jest... No i właśnie, to są Gwiezdne Wojny, nie? No kurczę, Gwiezdne Wojny i od razu otwierasz portfel. No, to jest straszne, ale, ale coś w tym jest, słuchajcie. Więc tak, je, teraz tak, jeżeli jesteś fanem Gwiezdnych Wojen i zdecydujesz się na, na akurat na ten zestaw, poszukaj go właśnie w tej cenie około trzysta złotych. Domyślam się, że być może po świętach będzie ciut taniej może, bo według mnie no, jest wart tych pieniędzy. Czyli jest zestaw, kończąc, jest, jest bardzo drogi, ale wart, wart tych pieniędzy. Powiem jeszcze, że takich drobnych takich niedoskonałości, że tak powiem, jest, jest bardzo niewiele. Jak, tak jak powiedziałem, ja bym troszeczkę zmienił ten dobór figurek, bym dał dwóch tych muzyków, a dałbym jeszcze jedną postać, albo barmana, albo właśnie tego Corneliusa, takiego bardzo brzydkiego przestępcy. I na przykład takie drobne smaczki. Słuchajcie, ja uważam, że speeder powinien się troszeczkę wyżej unosić nad ziemią, więc zamiast tych takich drobnych, tych przezroczystych takich kopułeczek, mogliby dać takie parę takich, tych takich wałków o wysokości cegły. To chyba by było bardziej trafne.
Ale to są takie, słuchajcie, takie głupotki, tak? Na koniec dodam jeszcze, że zestaw, no, będzie się świetnie prezentować na półce, zwłaszcza że można go tam, no wiecie, troszeczkę go tam, wiecie, można go pomodelować i go tam ustawić w swojej, w swojej wystawce, można go też złożyć, no i o, po prostu tona zabawy tutaj jest. Tona zabawy od razu i, i więc te właściwości, możliwości bawialne są gigantyczne. Kończąc, jeszcze przeliczę to wszystko na te moje punkty, więc ja daję temu zestawowi osiem i pół, a może nawet tak z przymrużeniem oka jeszcze dziewięć na dziesięć punktów w stylu no minus jeden za tą bardzo wysoką cenę i odjął jeszcze tak z pół punkta za te naklejki. A tak to słuchajcie, no masa doskonałości. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!